Squaber. Alerty i polecenia giełdowe na czas. Zawsze.
Witam serdecznie w kolejnym takim naszym spotkaniu z różnymi osobami, które zajmują się rynkami finansowymi pod różnym kątem. Dzisiaj mamy gościa specjalnego, Bogusza, który prowadzi taki serwis Surowcowe Info, gdzie specjalizujesz się w dostarczaniu fajnych informacji dotyczących właśnie rynku surowców. Cześć.
Witam serdecznie.
Dzisiaj chciałem porozmawiać z Tobą na temat właśnie metali, przede wszystkim platyny, palladu. To są takie dwa metale, które przyciągają dużo uwagi i chyba dużo się zmieniło w ostatnim czasie w tej materii. Przypomnę tylko dla uczestników, którzy może nie widzieli wcześniej, chyba w grudniu, tak? Myśmy nagrywali materiał na temat miedzi i KGHM-u, prawda?
Tak.
Bardzo fajnie wtedy KGHM wystrzelił do 200 zł, teraz jest oczywiście niżej, dużo się zmienia.
Tak.
Stąd też taka pomyślałem, że aktualizacja no trochę innym rynku, bo miedź to jest taki papierek lakmusowy, to już spada. Więc pytanie, co z palladem i platyną. Jakie jest twoje zdanie? Ta cena zacznie spadać, bo jak popatrzymy na wszystkie surowcowe takie metale, takie techniczne jak nikiel, jak aluminium, to to wszystko jest już dużo, dużo niżej.
Generalnie co do zasady, jeżeli popatrzymy na wykresy surowców najróżniejszych, to właśnie widzimy spore zmiany.
Mhm.
Złoto, srebro, metale szlachetne, platyna, pallad to są właśnie ta grupa metali szlachetnych i ona jest w ten sposób postrzegana przez świat, natomiast tak naprawdę złoto plus trochę srebro są metalami szlachetnymi w tym ujęciu powszechnej wiedzy, czyli tym zabezpieczeniem przed inflacją, tym przenośnikiem wartości powszechnie akceptowanym.
Mhm.
Pallad czy platyna są w tym momencie już stricte przemysłowymi metalami i srebro też ma na tyle duży udział w przemyśle, że ciężko jest nie mówić o srebrze jako metalu przemysłowym, w takim samym kontekście jako miedzi. Natomiast ze względu na przynależność chemiczną do metali szlachetnych wciąż są traktowane w odmienny sposób.
Mhm.
Na wykresie mamy na pomarańczowo cenę platyny, na fioletowo jest cena palladu. Widać, że te ceny nam się rozjechały, że szczyt platyny mieliśmy przy poprzednim kryzysie w 2008 roku.
Mhm.
Obecnie tutaj szczyt palladu został osiągnięty przy tym kryzysie pandemicznym.
A powiesz mi może z czego wynikał ten szczyt platyny w 2008 roku, bo w sumie z fundamentalnego punktu widzenia, czy to dla przegrzania, bo ja pamiętam, że hossa surowcowa...
Z fundamentalnego.
Okej, to co tam się wydarzyło?
Po prostu brakło surowca. Platyna ma bardzo duże zastosowanie w katalizatorach samochodów.
Mhm.
Tych samochodów tylko w Europie się sprzedaje teraz po pandemii, kiedy mamy nadal wciąż problemy logistyczne, około 14-15 milionów rocznie. Globalna produkcja sięga 90 milionów aut rocznie, więc jest to dość duża liczba i platyna była wtedy tym kluczowym metalem używanym w katalizatorach. Kiedy te ceny platyny zaczęły rosnąć tak wysoko do tych 200 tysięcy dolarów za uncję, to producenci zaczęli przerzucać się na pallad i w tej chwili są oba metale wykorzystywane w katalizatorach samochodów spalinowych.
Mhm.
Więc ta zmiana nastąpiła właśnie, to zejście oczywiście dość głębokie miało miejsce, tak widać po prostu analogię bardzo dużą, choć to zejście na paladzie jeszcze nie było tak głębokie i tak gwałtowne jak na platynie po 2008 roku, gdzie też właśnie ta hossa surowcowa była, choć ta hossa też przecież była przesunięta w czasie na też sięgając 2010 czy 2011 roku na niektórych instrumentach.
Tak. 11 roku, no, tam był szczyt. Mhm. Ale to w takim razie, skoro Unia Europejska zakazuje produkcji samochodów spalinowych, tam chyba 2035 rok, jak dobrze pamiętam, to czy tutaj nie mamy czasem schyłku tych metali?
Tak. Tak.
Czy znajduje się jakieś nowe zastosowanie?
I tu jest kwestia właśnie zapotrzebowania, bo kiedy popatrzymy sobie na wykresy zapotrzebowania według sektorów za ubiegły rok, gdzie też ten ubiegły rok jest oczywiście rokiem pandemicznym, więc jest to jakaś tam zmiana rynkowa.
Mhm.
Jest ten ubiegły rok, kiedy mieliśmy już problem z łańcuchami dostaw, jeżeli chodzi o dostawy podzespołów komputerowych, chipów komputerowych.
Mhm.
Ale na co warto zwrócić uwagę? Na żółto jest platyna, na szaro pallad. Ta różnica pomiędzy zastosowaniem w motoryzacji jest kolosalna. Platyna, olbrzymie zastosowanie w jubilerstwie, inwestycyjnie także, pallad troszkę miał spadków w ubiegłym roku. Przemysł pozostały, przemysł elektroniczny, petrochemiczny, też tam znajdziemy zastosowanie dla platyny, więc ta platyna jest tak naprawdę rozłożona między trzy sektory.
Okej.
Przemysł elektroniczny, petrochemiczny jest oddzielny, pozostały zajmuje, jak widać, 26%, jubilerstwo 20, prawie 5%, no i 36% motoryzacja. Przy paladzie jest dużo gorzej. Rosyjski Nornikiel, czyli jeden największy producent palladu tak naprawdę na świecie, już w ubiegłym roku ogłosił konkurs naukowy na nowe zastosowanie palladu, żeby właśnie zmienić jego zależność od przemysłu motoryzacyjnego, ponieważ te spadki na paladzie, które obserwujemy, wynikają po prostu ze zmniejszonego popytu.
Mhm.
Mamy nadal problemy z łańcuchami dostaw, teraz dochodzą problemy z dostępnością na przykład stali i te ceny rosną.
Mhm.
W przypadku większości marek czas oczekiwania na samochód nowy wzrósł z 4 miesięcy w 20 czy 21 roku w pierwszej połowie do 12 czy nawet 15 miesięcy oczekiwania na nowe auto. Jeszcze chwila i dojdziemy do poziomu oczekiwania z czasów PRL-u na malucha.
No tak, no. <laughs> No to zdecydowanie nie pomaga, ale ten switch jest trochę w stronę samochodów, czy nie trochę, tylko obowiązkowy w stronę samochodów elektrycznych, gdzie mamy wykorzystanie innych metali, ale czy w samochodach elektrycznych któryś z tych metali jest wykorzystywany więcej, mniej?
Więc mamy switch w stronę samochodów bez silników spalinowych. Błąd taki potoczny jest właśnie, że przechodzimy na auta elektryczne, bo one są najpopularniejsze dla nas.
Mhm. Mhm.
Natomiast bierzmy pod uwagę, że gro transportu drogowego nie będzie jeździło na autach elektrycznych. Auta elektryczne będą dla nas, zwykłych ludzi, zwykłych konsumentów do przemieszczania się głównie po mieście, plus oczywiście jakieś tam trasy.
Po mieście. Mhm.
Ponoć nowy Humvee elektryczny ma do 390 mil zasięgu, czyli też prawie 600 kilometrów. Pytanie, jak szybko się później ładuje, nie? No bo to jednak sam zasięg nie jest, jest kwestią ładowania. Natomiast w przypadku pojazdów ciężarowych, oczywiście mamy tą spółkę Nikola, która produkuje ciężarówki elektryczne, ale Mercedes, czyli potentat na rynku samochodów dostawczych, ma już umowę z Shellem, że Shell buduje sieć stacji wymiany ogniw wodorowych, a Mercedes buduje ciężarówki na rynek komercyjny.
Mhm.
Wszystko ma ruszyć w 2025 roku, czyli już za chwilę.
Okej.
Pierwsza sieć powstaje na trasie Rotterdam, Kolonia i Hamburg, więc tutaj przez sporą część Europy będziemy mieli dostępną sieć stacji Shella do wymiany ogniw wodorowych i w ogniwach wodorowych stosuje się 5 do 10 razy więcej platyny niż w katalizatorze.
Mhm. Tutaj zahaczyłeś o temat
Nie palladu, platyny oczywiście.
platyny. Tak, natomiast zahaczyłeś o rynek wodoru, który też jest bardzo szeroki. Myślę, że na ten temat, bo rozumiem, że się interesujesz też tym tematem.
No jest to związane, bo rynek wodorowy, zielonego wodoru będzie tak naprawdę, zielony wodór właśnie spostrzegany jako to paliwo zastępcze dla ropy, takie typowo zastępcze dla ropy.
Mhm. Docelowe, nie?
Tak, dla ropy, dla gazu, więc tutaj poza tym on będzie wymagał olbrzymich inwestycji w odnawialne źródła energii, a to jest też zastosowanie dla srebra, dla miedzi, dla stali oczywiście, dla aluminium, więc tutaj nie da się po prostu wykluczyć jednego od rynku od drugiego, bo to wszystko się przenika, tak?
Mhm. Mhm.
Przecież surowce nas otaczają w każdym momencie.
Ja jestem teraz na etapie przygotowywania takiego raportu na temat rynku wodoru, bo uważam, że to jest rynek, który będzie bardzo ciekawy inwestycyjnie w nadchodzącym czasie. Dalej, bo jakkolwiek Niemcy tam przyspieszają tą swoją transformację i wydają jeszcze więcej na transformację właśnie wodorową, to na razie po cenach spółek z tym związanych tego nie widać. Być może ten sentyment, który globalnie na rynku jest, to trochę tłamsi, więc myślę, że tam ta przestrzeń będzie. Więc, czyli rozumiem, że platyna dodatkowo jeszcze w tych ogniwach wodorowych znajduje swoje zastosowanie. Jeżeli faktycznie będzie switch w tę stronę, to tutaj będzie jakby zastąpienie tych katalizatorów de facto.
Myślę, że tak, ponieważ właśnie też prawda jest taka, że w jednej ciężarówce będzie więcej ogniw wodorowych niż katalizatorów, więc tej platyny, pomijając fakt, że oczywiście będzie więcej zużywane na jedno ogniwo, to jeszcze tych ogniw będzie więcej, plus będą dodatkowe ogniwa, bo one będą wymieniane, one nie będą ładowane w sposób tankowane w jakiś tam sposób na stacji, tylko one mają być wymieniane.
Mhm. Mhm.
Taki jest zamysł tutaj producencki, co jest fantastycznym pomysłem, bo jeden z polskich startupów też, nie wiem, jak wygląda sytuacja teraz, ale parę lat temu był polski startup, który chciał wstawić auta na minuty do Polski i ogólnie później rozwinąć to dalej, że oni będą też nie podstawiać ich do ładowania, tylko będzie jeździł ich bus po mieście i wymieniał akumulatory.
Ciekawe. Mhm. Tak, to w Chinach też taka tendencja, z tego co pamiętam, miała być, że właśnie na stacjach będzie wymieniana bateria, żeby nie tracić czasu na ładowanie.
Więc dokładnie, bo moment, w którym czytając jakiekolwiek opracowania na temat aut elektrycznych, to się mówi o czasie ładowania do 80% tak naprawdę z tych najszybszych ładowarek, to jest tam minimum 30%, 30 minut przy takich dużych silnikach, o tych dużych zasięgach 500-600 km, tych dużych bateriach, które mogą taki zasięg wygenerować.
Mhm.
I jak też niedawno czytałem artykuł, w którym pisali, no pod Stykowem załadowaliśmy się 10 minut na elektryczne auto, żeby dojechać spokojnie do Warszawy. Jak ja pod Stykowem zatankuję swój samochód w 10 minut spalinowy, to ja spokojnie sobie dojadę do Szczecina na tym baku, nie?
Dokładnie. No to jest duży, duży problem, ale faktycznie te rozwiązania są. A powiedz mi, jak ze stroną podażową, no bo skoro na popyt, okej, zrównoważymy sobie brak katalizatorów innymi rozwiązaniami, w których wykorzystujemy platynę, to pytanie, jak ze stroną podażową? Czy tutaj faktycznie jest tak, że może być taki trochę short squeeze w pewnym momencie, tak? Czyli mocne wybicie, ponieważ nagle będzie potrzeba, tak jak było na licie na przykład. To tam ogrom, nie pamiętam, chyba 80 tysięcy dolarów lit podskoczył z 20 w ciągu kilku dni na giełdzie w Londynie, bo jak się rozpoczęła wojna, bo nagle zaczęto po prostu brakować.
Znaczy, ta sytuacja na giełdzie w Londynie była związana z tym, że stroną wojny była Rosja, która jest potężnym dostawcą niklu.
Głównym. Mhm.
To jest jedna rzecz. I druga rzecz była taka, że chińska spółka zaczęła skupować ten lit, żeby zabezpieczyć swoje krótkie pozycje. Co też pokazuje, że nie do końca Chiny chyba, a przynajmniej spółki państwowe chińskie nie zostały poinformowane o tym, że będzie wojna przez władze chińskie.
Okej.
Więc gdzieś ten przepływ informacji pomiędzy partią a spółkami państwowymi gdzieś zawiódł, bo mieli bardzo dużo tych krótkich pozycji zbieranych od 21 roku.
Okej.
I stąd też był ten wyskok cen niklu. W przypadku platyny raczej nie spodziewamy się takiego szoku popytowego, że będzie on taki bardzo, bardzo gwałtowny, ponieważ też, no, jeżeli na chwilę obecną mówimy o tym, że za 3 lata będziemy mieli jedną trasę, mimo że ona jest dość długa, mimo że ona jest dość kluczowa, to nadal to jest tylko jedna trasa.
Mhm.
Dopóki ta sieć nie zostanie rozbudowana o kolejne trasy, a tak naprawdę no, na chwilę obecną, w ciągu do 2030 czy 2035 roku, raczej nie będziemy mogli mówić o tym, że Shell czy jakaś inna spółka naftowa zrobią stację wymiany ogniw wodorowych na rzecz tak naprawdę całej Europy.
Mhm.
Bo raz, że nie wszędzie muszą dojeżdżać ciężarówki, dwa, tak naprawdę w 2035 roku to też nie będzie gwałtowne, że koniec spalinówek, to więc będziemy mieli w 2034 będziemy mieli naprawdę potężny wykup aut spalinowych wszystkich dostępnych, jakie są, i będziemy też sprowadzać przecież z Rosji, będziemy sprowadzać z Białorusi, będziemy sprowadzać z Ukrainy, z Turcji, ze Stanów Zjednoczonych, jeżeli tam te przepisy ogólnokrajowo nie wejdą, bo na razie tam z tego co pamiętam to Kalifornia jest za 2035 rokiem.
Tak, i wszystkie nagle jedą. No.
Pytanie też, jakie będą zasady na przykład w Szwajcarii, czy też ona przyjmie te zasady unijne. No tak czy inaczej, no producenci...
Czy ta transformacja jest na tyle rozłożona w czasie, że po prostu to nie powinno być szokiem ze strony popytu. Natomiast tutaj też ciekawym aspektem jest jeszcze w kontekście wodoru tylko to, że ty mówisz o ogniwach wodorowych i o wymianie ogniw wodorowych, natomiast no Orlen na przykład chce zainwestować w stację do ładowania wodoru, tankowania wodoru. Więc też te technologie widać, że w różnym kierunku się rozwijają. Niektórzy chcą tankować, niektórzy chcą wymieniać ogniwa wodorowe. Więc no to też...
I też jest kwestia unifikacji, nie? Bo to, że Mercedes zrobi ogniwa do wymiany, to nie znaczy, że ta technologia od razu zostanie zaadaptowana, nie wiem, przez Mana, przez Scanię, czy przez Iveco, tak?
No.
Więc tutaj też, czy przez Renault.
Czy to prawdopodobnie będzie jeszcze czas takich perturbacji, nie? Które będą doprowadzały do... Tak jak w sumie rynek samochodów spalinowych się rozwijał, że później w pewnym momencie już jeździmy takimi samochodami tak dostosowanymi, że gdziekolwiek na świecie nie pojedziemy, to sobie poradzimy z tym samochodem spalinowym. A tutaj wydaje się, że ta technologia będzie się jeszcze dopasowała.
Dokładnie.
No ale jak z tą stroną podażową platyny?
Strona podażowa jest zdominowana przez Afrykę Południową. Tu RPA po prostu przyćmiewa wszystkich pozostałych.
Mhm.
A jeżeli dodamy do RPA 130 ton w ubiegłym roku, 15 ton z Zimbabwe, to mamy 145 ton. I teraz trzech innych dużych producentów to jest Rosja 19 ton, Kanada 6 ton i Stany Zjednoczone trochę ponad 4 tony, czyli niecałe 30 ton reszta największych producentów, a 145 po drugiej stronie, tak więc cieszmy się, że RPA nikogo nie zaatakowało, że nie nakładamy sankcji na RPA, bo wtedy już po prostu byśmy mieli potężny problem.
Tak, na RPA.
W tej chwili już zresztą producenci, te największe spółki paladowe, bo tutaj pallad jest znacznie bardziej problematyczny, bo to Rosja odpowiada za 40% dostaw paladu.
Mhm.
Producenci z RPA mówią, że jeżeli w ciągu 5 lat będą w stanie zapewnić dostateczną podaż paladu, żeby zastąpić podaż rosyjską, to będzie sukces. To nie są mrzonki polityczne, jak mamy tu w Europie, że od tak sobie bez żadnych konsekwencji zastąpimy rosyjski gaz, czy rosyjską ropę, czy rosyjski węgiel.
czy inne rzeczy, które gdzieś tam z Rosji sprowadzamy do Unii Europejskiej, tylko oni realnie mówią po prostu, że to jest 5 lat, być może.
Mhm. To jest podobnie jak z węglem, tak? W Bogdance. Pojawiały się ostatnio tematy, że Bogdanka miałaby zwiększyć wydobycie, tak by chciał rząd, natomiast to nie jest coś, co się da zrobić w 5 minut. Niestety potrzeba dużych nakładów inwestycyjnych, ale to też nie jest kwestia pieniędzy, co czasu, bo nie da się wykopać szybu, nie da się stworzyć kopalni nowej, nowych pokładów czy nowego sposobu pobierania, wydobywania tych surowców, więc ta przestrzeń jest tutaj bardzo ważna.
Tak.
Też tutaj z Michałem Wosikiem mówiliśmy bodajże 3 tygodnie temu, czy 4 tygodnie temu na temat ropy, że ze względu na to, że przez lata wydobycie ropy było niedoinwestowane i prawdopodobnie dalej nie będzie bardzo dużego doinwestowania tej ropy, bo zmieniamy kierunek, tak, odchodzimy od tego paliwa kopalnego, no to mamy taką perspektywę, że trudno oczekiwać dużego spadku cen ropy ze względu na to, że po prostu podaż się nie zwiększy. Chociaż krótkoterminowo tam się pojawiają raporty, które mówią o tym, że popyt będzie chwilowo mniejszy niż podaż ze względu właśnie na spowolnienie gospodarcze. I tu mam do Ciebie pytanie. Jak ze spowolnieniem gospodarczym Twoim zdaniem w kontekście tych metali?
W kontekście tych metali, no niestety spowolnienie gospodarcze sprawia, że kupujemy mniej samochodów, ponieważ no nie mówimy w tym momencie o tym, że będziemy mieli jakąś olbrzymią ilość produkcji ogniw wodorowych wykorzystujących platynę, to w tym momencie sprzedaż samochodów będzie oznaczała też, że te ceny nie będą specjalnie nam się zmieniały.
Mhm.
Platyna ma jeszcze jedną specyficzną cechę.
Mhm.
Koszty wydobycia platyny są w tej chwili w większości firm powyżej jej ceny rynkowej.
Okej.
Tylko że platyna jest wydobywana razem z paladem i platyna jest wydobywana razem z rodem i razem z innymi metalami. I na wykresie tutaj prócz żółtej platyny, fioletowego palladu mamy na niebiesko też rod. Rod, który kosztuje 13 440 dolarów. To jest no, olbrzymia cena, która tak naprawdę uśrednia nam bardzo mocno sprzedaż platynowców przez każdą kopalnię, bo jeżeli więc oni będą dalej rafinować platynę, mimo że ona się nie opłaca, dlatego że mają jakieś umowy, dlatego że gdzieś tutaj uśredniają te ceny, bo tak naprawdę rafinacja z tej rudy, wyciągnięcie palladu i rodu z pominięciem platyny jest kosztowniejsze niż wyciągnięcie też platyny z tego.
Mhm. Mhm.
Więc tutaj to rozdzielanie nie jest możliwe, stąd też te ceny są bardzo niskie.
Nie jest efektywne. Mhm.
Tak. Nie, stąd też te ceny są bardzo niskie platyny, jak na chwilę obecną. Ja osobiście jestem bardzo byczo nastawiony w długim terminie na platynę.
Mhm.
Mam też aktywa długoterminowe związane z platyną w tym zakresie. Ale tutaj jak popatrzeć na ten wykres, to widać, że te surowce chodzą generalnie równo. Tutaj mieliśmy to przełamanie w 2017-2018 roku, kiedy i w 2019, kiedy pallad poszedł w górę, rod poszedł w górę, platyna nam stała tak naprawdę w miejscu, czy nawet się troszkę zsuwała. Natomiast już tutaj 21 widać, że te ruchy są one mniej więcej takie same. Są oczywiście w odmiennej skali. Natomiast kierunki ruchu są zachowane, podobnie zresztą jak było przecież w 2004-2008, co widać, że też mieliśmy i spadki, i wzrosty mniej więcej w tym samym zakresie. Tak więc tutaj to zastosowanie platyny w najbliższym czasie może nam troszkę spaść właśnie ze względu na te problemy logistyczne.
Okej.
Recesja, która zmniejszy nam sprzedaż nowych samochodów, plus ta dostępność do chipów też jest nadal ograniczona, więc ta produkcja też nie jest jakoś specjalnie szybka.
Mhm. Czy jeżeli ktoś dopiero by się interesował tym rynkiem i chciałby w niego zainwestować, to na co byś mu zwrócił uwagę? W sensie na co czekać albo na co zwracać uwagę, aby z tego fundamentalnego punktu widzenia, aby wyczuć pomału ten moment, w którym warto wchodzić? Przyszłości nie znamy, nie?
Znaczy powiem szczerze,
Więc to jest oczywiste, ale pytanie, na co ty zwracasz uwagę?
akurat w przypadku platyny to powiem szczerze, że każda cena poniżej $900 za uncję jest dość okazyjna, jeżeli chodzi o długi termin. W przypadku platyny, w przeciwieństwie do złota czy nawet srebra, unikałbym inwestycji w sposób fizyczny.
Mhm.
Jest to związane z tym, że nie przenosi to wartości w taki sposób, a spready na fizycznym metalu są po prostu olbrzymie i potrafią, jakby platyna w tej chwili kupiona fizycznie wskoczyłaby o $100 do góry, no to około 50-60% tego zysku zeżre spread.
Mhm.
Więc jest to, mimo że będzie to skok o 12%, tak, no to jest to naprawdę dość duży koszt. Stąd gdzieś w sposób fizyczny. Natomiast po prostu informacje o poprawie sytuacji ze sprzedażą nowych samochodów, bo mamy przecież tą sprzedaż nadal mieliśmy w ubiegłym roku poniżej poziomów przedpandemicznych.
Mhm.
Czy ona wróci w tym roku? Jest bardzo mało prawdopodobne właśnie ze względu na recesję i nadal na istniejący problem z dostawami surowców z innych regionów, tak, czy tych materiałów właśnie komputerowych, podzespołów z Tajwanu.
Mhm. A ty preferujesz ETF-y czy jakieś spółki wydobywcze platyny?
Na platynie mam ETF-a opartego o fizyczny metal, więc jest to duża wartość.
Mhm.
Natomiast spółek tak naprawdę zbyt wielu nie ma, bo tak naprawdę liczy się 5 globalnie spółek, z czego jedna jest w Rosji, więc w tej chwili tak naprawdę no nie, jest nieinwestowalna, bo Nornikiel jest spółką rosyjską.
Odpada. Mhm.
Z czego Anglo American ma swoją suboddział, taką subspółkę Anglo American Platinum, Implats, czyli Impala Platinum czy Northam Platinum Holdings, to są spółki skupione stricte na platynowcach. One są skupione na wszystkich grupach platynowców, na rodzie, na paladzie i na platynie. To nie jest to, że one produkują tylko jedną spółkę.
Mhm.
Z kolei Sibanye i tak naprawdę oprócz Norniclu wszystkie są notowane na giełdzie w RPA w Johannesburgu, więc tutaj też jest troszkę utrudniony dostęp, bo trzeba mieć już szukać czy przez nowojorską, czy przez londyńską giełdę tych, zawsze mi słowa brakuje, jak to się nazywa.
ADR-ów, tak?
Nie ETF-ów, tylko właśnie akcji spółek, ale one no, są głównie notowane w Johannesburgu, więc te akcje, które są notowane w Londynie czy coś, to są te akcje.
ADR. ADR.
Tak, o, ADR-ów, tak.
Mhm. Tak.
Sibanye z kolei ma też spore wydobycie metali szlachetnych w postaci złota i srebra, tak więc to nie jest tylko spółka już w tym momencie platynowców, więc też gdzieś tutaj analiza spółki jest czymś innym, bo spółka też pracuje w jakichś tam oczywiście realiach geopolitycznych.
Mhm.
Przejrzenie, zresztą spółki są dotykane przez rzeczy, które będą nam podbijać ceny platyny, mogą być negatywne dla spółki, bo na przykład strajk w jednej z tych spółek podbije nam ceny platyny, bo będzie mniejsza podaż, ale będzie negatywna dla tej spółki, prawda?
Mhm. Tak, ale przychody spadną. Mhm. A powiedz mi jeszcze z takiej perspektywy właśnie inwestowania w metale, czy też spółki związane z metalami, czy z twojej perspektywy taki KGHM na przykład to jest dobry barometr do tego, aby obserwować globalne nastawienie, czy KGHM chodzi jednak swoim życiem? Obserwujesz takie relacje, że na przykład jak KGHM spada, no to jest to benchmark, czy nie, może nie benchmark, ale ładnie oddaje to, jak się zachowują spółki tego typu na świecie?
Powiem szczerze, że nigdy specjalnie nie zwracałem uwagi, bo bym musiał narzucić na przykład na ten wykres, gdzie mam właśnie te cztery spółki z RPA narzucone i widać, że one generalnie co do zasady, nie licząc Implatsa, który gdzieś tam do 2015 roku mocniej spadał, czy nawet do końca 2015 roku niż pozostałe spółki, ale widać, że one generalnie co do zasady chodzą równo.
Mhm. Mhm.
Mieliśmy wystrzał na Sibanye, 16-17 rok, więc tutaj było to oderwanie, natomiast wszystkie pozostałe spółki też odrobinę poszły w górę. Te wyceny są w randach RPA, więc żeby tutaj się nie sugerować, że jest 17,5 tysiąca dolarów, czy na przykład 143 tysiące, jak za Amplatsa.
Mhm. Okej. A jeszcze na koniec, jeżeli chodzi o ryzyko w samym tym sektorze, na przykład jest jakieś ryzyko, że jakiś substytut się pojawi dla platyny i ona po prostu zostanie na tym niskim poziomie, bo będzie blokowana przez jakiś inny metal, inny surowiec, który ją może zastąpić?
No powiem szczerze, że te technologie się rozwijają, ale tak samo jak w przypadku srebra i paneli fotowoltaicznych jest też problem, żeby komercjalizować tą zmianę. Więc raczej będzie czas na wyjście, jeżeli się pojawi tego typu substytut platyny i będzie on dużo tańszy, bo on musi być dużo tańszy, bo musi ta cena późniejsza komercjalizacji musi przecież nam pokryć koszty badań.
Mhm. Tak, tak. Mhm.
Koszty badań, testów, uzyskiwania tam niezbędnych zezwoleń, badań technicznych i tak dalej. To wszystko to są koszty, których też no, część ludzi w ogóle nie bierze pod uwagę, że wprowadzenie komercjalne
No, wymaga nakładów dodatkowych nie tylko na samo wymyślenie, nie?
tak.
Tylko jeszcze jakby cały ten proceder musi się później opłacać wszystkim, bo jednak będzie duża opór materiału, podobnie jak wydobywcy ropy blokują inne technologie, bo im się po prostu nie opłaca, żeby ich ropa przestała być pożądana.
Tak.
Czy jest duża dysproporcja między popytem a podażą platyny? Czy są w ogóle takie dane dostępne?
Deficyt jest platyny, w tej chwili nie ma tego deficytu platyny jakiegoś dużego, właśnie ze względu na ten problem ze spadkiem popytu ze strony sektora motoryzacyjnego, podobnie jak w przypadku palladu, z czego tutaj pallad, który nie jest objęty sankcjami, jest pytanie, czy będą spółki się samosankcjonować, tak jak było to z ropą naftową, zanim Unia Europejska zakazała importu ropy naftowej na koniec maja, rozłożone oczywiście w czasie, no to już część spółek zapowiedziała, że nie biorą w ogóle ropy bezpośrednio, później rozszerzyli to, że nie biorą blendów z ropą rosyjską, jeżeli będzie tam ponad 50% rosyjskiej ropy, później to jeszcze zaostrzyli, więc zrobili to znacznie wcześniej niż zrobiła to Unia Europejska.
Mhm. Mhm.
Czy tak samo będzie w przypadku palladu? Na chwilę obecną teoretycznie mogłoby tak być. I platyny oczywiście, bo nie ma większego problemu, skoro nie produkujemy aut, bo nie mamy innych podzespołów, to możemy nie kupować rosyjskiego surowca.
Mhm. Tak.
Będzie to fajnie wyglądało marketingowo, a będzie totalnie bez znaczenia dla rynków.
Mhm. Okej, czyli podsumowując, jesteśmy w takim miejscu na rynku, w którym ze względu na spowolnienie, które aktualnie jest, to rynek metali spada, no tak samo jak z miedzią obserwujemy, czy z innymi metalami. Natomiast co do zasady, jeżeli wróci rynek, zwłaszcza rynek samochodów do normy, to powinniśmy znowu otworzyć się na ten kierunek platyny i palladu, a przynajmniej w krótkim terminie, jeżeli chodzi o jakieś kolejne wzrosty stymulowane właśnie popytem, a ty jesteś nastawiony długoterminowo na wzrost ze względu na zastosowanie platyny także w ogniwach wodorowych.
Tak, i też pytanie, w którą stronę pójdzie transport morski.
Mhm.
Bo transport morski w tej chwili oczywiście przerzuca się częściowo na gaz, no ale wszyscy wiemy, że ten gaz też nie będzie tym paliwem docelowym dla transportu morskiego w perspektywie na przykład 10 czy 15 lat. Więc też pytanie, w którą oni też stronę pójdą, bo no, czymś muszą się zasilać.
A póki co elektryczny statek to ma 80 km zasięgu i ładuje się 2 godziny, żeby to 80 km zrobić i co ciekawe przewozi węgiel w Chinach.
Mhm. <laughs> Okej. A tutaj chyba, jak dobrze pamiętam, to 2030 rok to jest rok, w którym statki będą musiały być bezemisyjne, czy tam bardzo obniżyć swoją emisyjność i to też powoduje, że jest taka abstrakcyjna sytuacja, w której przy ogromnym popycie na transport morski, który aktualnie obserwujemy, lockdowny to jest inny temat, ale sam popyt jest ogromny, statki nie są produkowane.
Tak.
Jakby część armatorów nie zamawia nowych statków, bo nie wie jeszcze, jaką technologią je zamówić, żeby móc po 2030 roku ich używać.
Dokładnie, więc bo to też jest przecież olbrzymia inwestycja, która musi się zwrócić.
Tak.
Przecież statki mają po 30-50 lat i nadal pływają, nie?
No tak, tak samo jak samoloty. To są też sprzęty, które latają po kilkadziesiąt lat bez żadnego problemu. I są spółki, tutaj akurat zachęcając, trochę może spoilerując, właśnie pewnie spotkamy się też na temat wodoru, porozmawiamy, dlatego że są firmy chociażby w Stanach Zjednoczonych, które tworzą, jak dobrze pamiętam, Ballard Company, która tworzy ogniwa dla właśnie różnych takich technologii czy zastosowań właśnie transportowych, jak samochody, statki czy samoloty. I to jest taki temat, który warto zgłębiać, bo w kolejnej hossie, która będzie czekała nas, prawdopodobnie one właśnie wystrzelą mocniej. Będziemy się temu przyglądać także i w Squaberze, gdzie na co dzień pomagamy Wam znajdować ciekawe okazje, ciekawe spółki. Dzięki, Bogusz, chyba że chciałbyś coś jeszcze dodać, a jak nie, to ja Tobie serdecznie dziękuję za ten wspólnie spędzony czas.
Dzięki wielkie za zaproszenie i powodzenia.
No i zapraszamy też do Ciebie na Surowcowe Info, a Was wszystkich do skomentowania, co Wy myślicie o tej zmianie technologicznej, czy sami interesujecie się tymi metalami, a jak nie, to czy tutaj macie jeszcze jakieś pytania do Bogusza, na pewno chętnie w komentarzach Wam odpowie. Do usłyszenia na kolejnych takich nagraniach. Cześć!
Squaber. Alerty i polecenia giełdowe na czas. Zawsze.